Na co pani wystarcza taka trzynastka teraz?
<laughs> Na nic.
Morawiecki premier. Jest pani z niego zadowolona?
Jestem bardzo niezadowolona. Nie na darmo ma przydomek Pinokio.
Czy rząd sobie poradzi z drożyzną?
Nie.
Jaki jest powód, że sobie nie poradzi?
To nie poradzi sobie, bo w rządzie mamy ludzi takich, jaki mamy. Pan dobrze wie, jakich. Prezydent Duda to w ogóle to jest człowiek, no, no nie chcę tak się brzydko wyrażać.
Czyli zmieniamy, tak?
Nie jestem zadowolona, nie.
Trzaskowski był lepszy, czy kto, kto byłby lepszy?
No wolałabym milion razy Trzaskowskiego, bo jest mądry człowiek, bo wykształcony, bo studiował na zagranicznej uczelni, no nie pamiętam, który y, rozmawia w pięciu czy sześciu językach, a Duda nawet nie umie skrócić zdania po angielsku.
Dobrze, już nie przeszkadzam, dziękuję.
<laughs> No,
Super się rozmawia, dziękuję. Gospodarczo rozwija się kraj coś?
nie rozwija się.
Rozwija się.
Nie. Pieniędzy do tej pory z Unii Europejskiej nie dotarły pieniądze, wie pan o tym.
Tak.
Podobno mają dotrzeć. Zobaczymy.
Nie, ale trzynastki, czternastki, czy pomogły pani na przykład?
A w życiu?
Czy co,
Proszę pana, na, na tą drożyznę to tysiąc złotych, to to jest śmiechu warte.
nie chce pani tych pieniędzy? Ale zdrożało coś według pani prąd, gaz, rachunki jakieś.
Oczywiście rachunki podrożały, jasne.
I na co pani wystarcza taka trzynastka teraz?
<laughs> Na nic. Na, no może na jeden miesiąc, op- co robię opłaty. No, na miesięczne opłaty.
A ktoś płaci na przykład za leki?
Ale miesięcznych opłat jest w roku dwanaście.
Tutaj emeryci, niektórzy płacą sześćset złotych za leki na przykład same. Co, gdzie jedzenie, gdzie wszystko.
O no. Tak, emeryci płacą po sześćset złotych. Wie pan co, to jest temat rzeka.
Temat rzeka. A jest, a jest ktoś teraz, na kogo by pani zagłosowała? Czy nie ma takiej partii? Czeka pani na kogoś nowego? Czy...
No przecież bym nie głosowała na PiS, bo nigdy nie głosowałam i mam...
No tak, ale jest jakaś inna partia? Hołownia, czy nie wiem, tam różne są.
Nie wiem, musiałabym pomyśleć.
Pomyśleć pani.
Tak.
Ale na wybory pani chodzi, tak?
Oczywiście, no jak, to jest obowiązek.
Zachęca pani, tak?
No oczywiście, chodzę.
A dlaczego, nie, dlaczego ludzie nie chodzą? Jak pani myśli? Tyle osób nie chodzi.
Nie wiem, bo, bo może nie wiedzą na kogo, a może w ogóle nie oglądają telewizji, nie czytają gazet.
Nie, nie interesują się. Ile według pani posłów pani zarabia? Nie za dużo zarabiają? Ile pani by im dała? Według pa, pani emerytury czy tam innych?
Ja bym im dała tyle, ile ma emeryt.
To, tyle samo, tak?
Tyle samo.
Na przykład dwa i pół bierze, to dwa i pół pani da.
No, a biorą jeszcze emeryci mniej, oczywiście. I każdy emeryt kupuje leki, bo to wiadomo, nie?
Miały być leki tańsze, są te tańsze leki, słyszała pani?
Nie, droższe. <laughs>
Siema.
No ściema, proszę pana.
A Morawiecki jak sobie radzi?
Słucham?
Morawiecki premier. Jest pani z niego zadowolona?
Jestem bardzo niezadowolona.
Ale co takie robi, że pani niezadowolona?
Kłamie.
W jakim temacie?
W każdym. W każdym. Nie na darmo ma przydomek Pinokio.
Czyli coś, coś to mówi, tak?
<laughs> Idę.